Statek Orionis sunął przez kosmos z majestatyczną ciszą, prując pustkę międzygwiezdną jak łódź po tafli Czarnego Jeziora. Każdy pokład miał swoją funkcję, swój rytm i swoją atmosferę. Na mostku panowała sztywna dyscyplina, w hangarach hałas, mechanika i opary paliwa. Ale kuchnia w kuchnia była inna. W niewielkim, stalowym pomieszczeniu, przesiąkniętym zapachem przypraw i oleju sezamowego, Jakub delikatnie mieszał garnek z duszonym mięsem w ziołach. Jego ruchy były powolne, precyzyjne, jakby każde przeciągnięcie łyżki miało znaczenie większe niż prędkość statku. Miał fartuch popłamiony sosem pomidorowym, ręce ciemne od przypraw, a na twarzy spokój człowieka, który nie potrzebuje słów. Nie rozmawiał z nikim, chyba że musiał. Właściwie większość załogi uważała go za odludka. Zawsze obecny, ale jakby za grubą szybą, niewidzialny i niezainteresowany. Nikt nie wiedział, skąd dokładnie przyszedł, choć pojawił się na Orionisie ponad rok temu, polecony przez kogoś wysoko w dowództwie floty. Tylko kapitan znał jego pełną kartotekę, ale nigdy o niej nie mówił. Drzwi do kuchni otworzyły się z cichym sykiem. W progu stanęła porucznik Lena wysoka, szczupła, o ciemnych oczach i ostrych rysach. Jej mundur był nienaganny, ale teraz wyglądała nieco mniej formalnie. Zdjęła rękawice, pozwalając dłoniom odpocząć. Usiadła przy stalowym blacie. Co tak pachnie? Zapytała, unosząc brew. Jakub nie podniósł wzroku. Przechylił garnek i powąchał parę unoszącą się nad nim. Tymianek i lęk, odpowiedział cicho. Porucznik zmarszczyła czoło, zaskoczona odpowiedzią. Uśmiechnęła się, ale w tym uśmiechu było coś nerwowego. Masz osobliwy sposób opisywania potraw. Nie opisuję potraw, rzucił, krojąc pietruszkę z chirurgiczną dokładnością. Przez chwilę panowała cisza. Jedynie delikatny syk z piekarnika i brzęk noża o deskę przerywały monotonię. Wiesz, nie widuję cię nigdzie poza kuchnią, powiedziała. Nie korzystasz z siłowni, nie pojawiasz się w mesie. Ludzie zaczynają wymyślać teorie. Jakub odstawił nóż. Spojrzał na nią. Po raz pierwszy. A ty? Jaką teorię masz ty? Lena wciągnęła powietrze przez nos i założyła ręce na piersi. Że jesteś zraniony. Albo masz coś do ukrycia. Jakub wzruszył ramionami, wrócił do pracy. Każdy coś ukrywa. Ty na przykład nosisz pancerz nawet tu, gdzie wystarczy miękka skóra. Lena uderzyła palcami w blat. Nie odpowiedziała. Patrzyła na niego uważnie, jakby próbowała rozgryźć zagadkę. Ale jej spojrzenie nie było wrogie. Raczej zaciekawione. Albo zaniepokojone. W końcu wstała. Jakub, jeśli kiedykolwiek będziesz potrzebować czegokolwiek, znajdziesz mnie na mostku. Już mam wszystko, czego potrzebuję. Patelnię, ogień i ciszę. Uśmiechnęła się półgębkiem i wyszła.
Jakub przez chwilę patrzył w przestrzeń, jakby jej słowa zostawiły rysę na jego wewnętrznym spokoju. Potem wziął nóż, przesunął palcem po ostrzu i cicho westchnął. Nie z powodu wspomnień. Z powodu przeczucia. Bo w ciszy przestrzeni coś już się zbliżało. Coś, co miało zmusić go, by wyjął z szafy więcej niż tylko przyprawy. Przestrzeń przed Orionisem była spokojna, niemal zbyt spokojna. Mostek wypełniał menaten i dźwięk systemów nawigacyjnych i ciche rozmowy oficerów. Kapitan Milczarek siedział w fotelu dowódcy z miną zmęczonego człowieka, który widział już zbyt wiele pustki i zbyt mało portów. Porucznik Lena, stojąca przy panelu taktycznym, śledziła sygnały z dalekiego zasięgu. Przez kilka minut nie działo się nic. Aż do tej jednej, pojedynczej sygnatury. Kapitanie, powiedziała, zbliżając palce do konsoli, mamy kontakt. Dryfujący obiekt, bez emisji cieplnej. Ale jego trajektoria jest zbyt celowa. To nie wrak. Kapitan zmrużył oczy. Przesunął się do przodu w fotelu. Czy odpowiada na hail? Nie. Zero odpowiedzi. Wtem zgasły wszystkie światła. Przez sekundę wszystko pogrążyło się w absolutnej ciemności, zanim zgaszony system awaryjny wyrzucił czerwone światła alarmowe. Zabrzmiał sygnał ostrzegawczy, niski i pulsujący. Co do cholery, jęknął kapitan. Na ekranie pojawiło się sześć innych sygnatur, nagle, jakby wyrosły z pustki. Każda z nich otaczała Orionisa w idealnym półokręgu. Czerwone flagi zagrożenia migały w rytm bicia serca. Piraci, powiedziała Lena z suchością, która przeczyła panice. Typ Vargan, statek abordażowy, uzbrojony. Zbliżają się szybko. Kapitan rzucił się do interkomu. Wszystkie oddziały bojowe na pokład górny. Zamknąć sekcje dolne. Stan alarmowy pierwszy. Powtarzam, stan alarmowy pierwszy. Zgrzyt zamykających się grodzi rozniósł się po statku. Orionis zadrżał lekko, jakby sam próbował się przygotować na to, co miało nadejść. W kuchni, na dolnym pokładzie, Jakub właśnie kończył kroić pietruszkę. Zatrzymał się, gdy zgasło światło i bez emocji wpatrywał się w migające czerwone lampy. Spojrzał na zegar na ścianie. Dokładnie godzina siedemnasta czterdzieści trzy. O tej porze zwykle podawał rosół. Odłożył nóż, położył dłonie na blacie. Przez moment trwał w bezruchu, jakby nasłuchiwał. Za ścianą rozległy się odgłosy ciężkich kroków. Gwardia techniczna przemieszczała się w kierunku hangaru. Rozkazy padały jeden po drugim, ale w głosach była niepewność. Nikt się tego nie spodziewał. Orionis był statkiem transportowym, nie liniowcem bojowym. Ich uzbrojenie składało się z trzech działek i kilku dronów obronnych. A teraz byli otoczeni przez sześć jednostek pirackich.
Jakub sięgnął po nóż, który właśnie odłożył. Trzymał go przez chwilę w dłoni, ważąc. Drzwi do kuchni otworzyły się z sykiem. Lena wbiegła w środku zamieszania z włosami rozczochranymi i bronią przy pasie. Jej wzrok od razu padł na niego. Co ty tu jeszcze robisz? Powinieneś być w schronie. W schronie nikt nie potrzebuje kucharza, odpowiedział spokojnie. Tu też nie rzuciła, próbując go popchnąć w stronę wyjścia. Nie drgnął. W jego oczach nie było lęku. Była tylko ta sama cicha obecność, która zawsze ją niepokoiła. To nie twoja walka, Jakub. Wszystkie walki są moje, powiedział. Sposób, w jaki to wypowiedział, był dziwny. Nieteatralny. Nieemocjonalny. Jakby to była oczywistość. Jak stwierdzenie faktu. Lena patrzyła na niego jeszcze przez sekundę, potem potrząsnęła głową i pobiegła dalej korytarzem, nie wiedząc, dlaczego jej serce nagle przyspieszyło. Jakub spojrzał na swoje dłonie. Zabrał nóż. Z szafki wyciągnął coś jeszcze małą, zakurzoną skrzynkę, zabezpieczoną kodem. Wpisał sekwencję z pamięci. Pokrywka uniosła się z kliknięciem. Wewnątrz leżała rękawica taktyczna i czarny, złożony pas. Broń bez logotypów. Sprzęt bez przeszłości. Za ścianą zaczęły się pierwsze wstrząsy. Piraci przyczepili się do kadłuba. Rozpoczął się abordaż. Jakub zamknął skrzynkę. Założył rękawicę. Na jego twarzy nie było emocji. Tylko pustka. Tylko gotowość. Cisza skończyła się. Czas kucharza dobiegł końca. Pokrętła ciśnieniowe wyły z przesterowania, gdy hermetyczne drzwi pokładu ładunkowego ustąpiły pod naporem ciśnienia zewnętrznego. Wnętrze Orionisa zadrżało w całej swojej długości. Uderzenie abordażowe przecięło jedną z bocznych grodzi jak papier, pozostawiając smugi pyłu i iskier tańczących w słabym świetle awaryjnym. Piraci wkroczyli bez słowa, bez negocjacji, bez jakiegokolwiek ostrzeżenia. Ich pancerze były ciężkie, nieregularne, pełne zgrubień po dawno zapomnianych naprawach i bitewnych bliznach. Na hełmach nie mieli herbów, tylko wypalone znaki osobiste, pęknięte maski, zębate kręgi, plamy czerwieni. Ich broń błyskała błękitnym światłem plazmy, jakby niesiona przez upiory. Pierwszy patrol techniczny został zaskoczony w korytarzu między maszynownią a sekcją reaktorów pomocniczych. Trzech ludzi zmarło, zanim zdążyli podnieść broń. Czwarty zdołał tylko nacisnąć alarm awaryjny. Dźwięk przerażająco przeciągły, jak jęk umierającego kolosa, rozszedł się po całym statku. Jakub w tym czasie był już w szybie wentylacyjnym. Przemieszczał się jak cień. Bez słowa, bez hałasu, bez wahania. Lewa dłoń przytrzymywała konstrukcję, prawa ściskała nóż. Stary, wojskowy, bez połysku, bez ozdób. Tylko jedno słowo wygrawerowane głęboko – skarga.
Dotarł do sekcji technicznej, jednej z najbardziej narażonych na atak. Tam, w cieniu podświetlanej konsoli diagnostycznej, dwóch piratów sprawdzało dostęp do wewnętrznego systemu zasilania. Nie zauważyli go. Byli zajęci. Zbyt pewni siebie. Zeskoczył bez ostrzeżenia. Pierwszy nie zdążył się odwrócić. Nóż wszedł w miejsce między segmentami pancerza, tuż pod łopatką. Drugi zdążył wydać jedynie krótki, zduszony dźwięk, zanim Jakub prześlizgnął się pod jego ramieniem i poderżnął mu gardło. Ciała opadły bezgłośnie. Żaden alarm nie zabrzmiał. Jakub przeciągnął je w cień i wyłączył światło nad sekcją. Ciemność znów była jego sprzymierzeńcem. W następnych minutach stawał się legendą. Nie przez to, co mówił, lecz przez to, jak zabijał. Cicho. Skutecznie. Z chirurgiczną precyzją, która zdradzała szkolenie inne niż jakiekolwiek znane załodze Orionisa. Piraci zaczęli się niepokoić. Znajdowali swoich ludzi martwych w sekcjach, które już raz oczyścili. Jeden z nich, potężny dryblas o mechanicznym oku, wydał rozkaz blokady korytarzy. Ktoś tu z nami gra. I nie jest to cień z tych, co się boją. Jeden z jego ludzi, młodszy, może niedoświadczony, splunął. Pewnie któryś z techników. Albo kucharz rzucił pogardliwie. Słowo zawisło w powietrzu. Kucharz. Zaraz potem zgasło światło w całej sekcji. Cisza. Tylko oddechy. Kroki. Szepty. Wtedy Jakub uderzył. Wyskoczył z sufitu, nie jak człowiek, ale jak maszyna. Dwa ruchy, jeden pirat złamany o ścianę, drugi zadławiony kablem diagnostycznym. Trzeci próbował sięgnąć po pistolet, ale jego dłoń została przybita do konsoli nożem. Pozostali zaczęli strzelać na oślep. Plazma rozświetliła mrok, ale Jakub już był gdzie indziej. Przemieszczał się w półprzestrzeni korytarza, wykorzystując każdą wnękę, każdą kolumnę, każdy cień. Ich broń była hałaśliwa. Jego milcząca. W końcu pozostało tylko trzech. I wtedy jeden z nich zrozumiał. To on wyszeptał drżącym głosem. To cień z bazy Antares. Ten, który zniknął. Ten, którego nigdy nie znaleźli. Pozostali spojrzeli na siebie, a potem na ciemność. Ale Jakub już ich znał. Znał ich strach. Ich rytm oddechu. Ich błędy. Cisza była jego bronią. A dziś ich wyrokiem. I nie potrzebował świadków. Korytarz prowadzący do centrum dowodzenia był zrujnowany. Na ścianach spływała sądzą i ślady po przepalonych przewodach, a podłoga usłana była odłamkami plastali i resztkami roztrzaskanych terminali. Gdzieś dalej wciąż słychać było pojedyncze wystrzały. Ogień walki przesuwał się w kierunku rdzenia statku, ale to nie był już chaotyczny atak, coś się zmieniło.
Piraci, wcześniej pewni zwycięstwa, teraz walczyli ostrożniej, z niepokojem. Jakby coś lub ktoś wytrącił im grunt spod nóg. Lena zaciskała zęby, kulejąc z bólu. Przez całe udo przecinała jej krwawiąca rana, a każda próba szybszego ruchu kończyła się niemal utratą równowagi. Ale nie miała wyboru. Musiała się wydostać, dotrzeć do żywych, skoordynować ostatnią linię obrony. Albo zginąć w biegu, a nie na kolanach. Dotarła do przedziału komunikacyjnego. Pomieszczenie było niemal całe zniszczone, ale drzwi wciąż działały. Otworzyły się z jękiem hydrauliki. Weszła powoli, z pistoletem gotowym, rozglądając się nerwowo. Czuła, że nie jest sama. I wtedy go zobaczyła. Jakub stał nieruchomo przy jednej z kolumn, niemal zlewając się z cieniami. Jego sylwetka była inna niż zwykle. Bez fartucha, bez kucharskiego sprzętu. Ubrany w czarną, przylegającą kamizelkę, przypominającą taktyczne pancerze, ale pozbawioną jakichkolwiek znaków rozpoznawczych. Jego twarz była spokojna, ale nieobecna. Oczy nie patrzyły na nią, raczej przez nią. Jakby szukały czegoś daleko dalej, poza statkiem, poza chwilą. Porucznik podniosła broń, ale nie nacisnęła spustu. Kim ty jesteś, Jakub? Zapytała cicho. Spojrzał na nią dopiero wtedy. Ich spojrzenia zderzyły się i coś w niej pękło. Zobaczyła tam coś, czego nigdy nie spodziewałaby się ujrzeć. Nie tylko żołnierza. Nie tylko zabójcy. Zobaczyła człowieka, który zbyt wiele widział, zbyt wiele pamiętał i zbyt długo milczał. Kimś, kogo lepiej było nie budzić, odpowiedział. Jego głos był miękki, jakby wypowiedziany przez sen, ale każde słowo niosło ciężar decyzji. A mimo to to zrobiłaś, dodał, zbliżając się powoli. Lena nie opuściła broni, ale nie mogła też nacisnąć spustu. Coś w jego krokach, w jego spojrzeniu, w jego obecności sprawiało, że nie czuła się zagrożona. Czuła się obnażona. Jakby wiedział o niej więcej niż ktokolwiek inny. Dlaczego mnie ratujesz? Zapytała, gdy stanął tuż obok. Spojrzał na nią bez uśmiechu, bez złości. Bo pachniesz tymiankiem. I boisz się ciszy. Tak jak ja. Słowa uderzyły w nią z siłą, której się nie spodziewała. Przypomniała sobie rozmowę w kuchni. Tę jego dziwną odpowiedź, która wydawała się wtedy tylko metaforą. A teraz, teraz miała wrażenie, że to było coś więcej. Zrozumiał ją. Nie jako porucznika. Nie jako część załogi. Ale jako kobietę. Jako osobę. Zadrżała. Ile ich zostało? Zapytała, wracając do rzeczywistości. Siedmiu, odpowiedział.
Są na pokładzie głównym. Szykują się do przejęcia systemu napędu. Nie mamy tylu ludzi. Nie potrzebujemy. Ty sam. Z niedowierzaniem spojrzała mu w oczy. Chcesz sam stawić im czoła? Jakub skinął głową. Już mnie znają. Teraz poznają, dlaczego mnie wymazali. Lena poczuła, jak w gardle zbiera się suchość. Nie zapytała, kto go wymazał, ani co to znaczyło. Bo odpowiedź wcale nie była potrzebna. Wystarczyło spojrzeć na jego ręce. Na jego spojrzenie. Na ślady krwi, które nie należały do niego. Wrócisz? Zapytała cicho. Spojrzał na nią jeszcze raz. Tym razem inaczej. Delikatniej. Jakby przez chwilę pozwolił sobie zapomnieć, kim był. Jeśli przeżyję, to wrócę. A jeśli nie? Uśmiechnął się lekko. To znaczy, że tymianek znowu będzie smakował tylko jak zioło. I odszedł. Bez pośpiechu. Bez hałasu. Jak cień. A Lena została. Drżąca. Samotna. I po raz pierwszy w życiu z nadzieją, której nie potrafiła nazwać. Pokład główny był niemal całkowicie opuszczony. Większość załogi nie żyła lub była odcięta, zablokowana w sekcjach bocznych. Systemy automatyczne przestały reagować, a jedyne światło pochodziło z awaryjnych lamp wzdłuż krawędzi ścian. Powietrze było ciężkie, przesycone zapachem ozonu, metalu i krwi. W ciszy słychać było kroki. Siedem par. Pewne siebie, ciężkie, niespieszne. Piraci zebrali się przy głównym rdzeniu napędu. Byli uzbrojeni po zęby, a ich pancerze nosiły ślady setek bitew. Najstarszy z nich, przywódca, miał całkowicie cybernetyczne ramię, a jego twarz była przecięta blizną, która rozciągała się przez pół czoła aż do szczęki. Jeden z jego ludzi zbliżył się do terminala rdzenia. Jeszcze minuta i mamy go. Cały statek będzie nasz. Dowódca skinął głową. Jeśli nie wysadzą go z mostka, zanim zdążymy go zabezpieczyć. Nagle światło zmieniło barwę. Czerwony puls zgasł, ustępując ciemności. Potem przez sekundę pojawił się jedynie jeden punkt światła. Mały, zielony przy wejściu. Przywódca się wyprostował. Gotowi. Reszta uniosła broń. Jakub wszedł powoli. Nie miał pancerza. Nie miał karabinu. W jednej dłoni trzymał nóż, w drugiej nic. Jego twarz była spokojna, nieporuszona. Jeden z piratów parsknął śmiechem. Serio? Przysyłacie kucharza? Jakub się nie odezwał. To on, powiedział inny, cicho, cofając się o krok. To nie jest kucharz. To cień. Dowódca zmrużył oczy.
Myślałem, że zginąłeś na Antaresie. Takie było założenie, odparł Jakub spokojnie. Ale czasem plan zawodzi. Piraci otoczyli go półkolem. Jesteś sam, powiedział przywódca. A my mamy broń. Wy macie broń, powtórzył Jakub. Ja mam powód. Rzucił się pierwszy. Z taką prędkością, że pierwszy pirat nawet nie zdążył zareagować. Nóż wszedł pod hełm, a ciało opadło bezgłośnie. Reszta otworzyła ogień, ale Jakub już się przemieszczał. Skakał z jednej kolumny do drugiej, wykorzystując konstrukcję pokładu, jakby znał ją lepiej niż oni sami. Piraci próbowali go śledzić, ale poruszał się bez logiki, jak cień. Drugi padł, gdy Jakub zeskoczył z sufitu, łamiąc mu kręgosłup ciosem kolana. Trzeci został rozbrojony i powalony jednym ruchem, a jego własny karabin wystrzelił ostatni raz, nim zgasł. Dowódca wrzasnął. Otoczyć go. On jest tylko jeden. Ale jego ludzie zaczynali się cofać. Już nie byli łowcami. Byli ofiarami. Czwarty zginął, zanim zdążył podnieść broń. Piąty i szósty zostali zepchnięci przez Jakuba w reaktorowe osłony, gdzie ich ciała zgasły w krótkim błysku energii. Został tylko jeden. Dowódca. Stali naprzeciw siebie. Jakub oddychał głęboko, ale spokojnie. Byłem kiedyś, jak ty powiedział. Silny. Przekonany, że wszystko mi wolno. I co się stało? Ktoś mi przypomniał, że nie jestem sam. Dowódca rzucił się z rykiem, używając cybernetycznego ramienia jak taranu. Jakub uniknął, obrócił się i wbił nóż w staw barku i... Wróg zawył z bólu, ale nie padł. Zaczęła się brutalna walka wręcz. Ramię przeciw ciału. Mechanika przeciw intuicji. Ale Jakub był cierpliwy. Cichy. I w końcu trafił. Jeden cios głęboko, pod żebra. Drugi prosto w szyję. Dowódca osunął się na kolana. Jesteś demonem. Jakub patrzył mu w oczy, gdy ten padał na ziemię. Nie. Po prostu kucharzem, który nie lubi, gdy ktoś kradnie jego kuchnię. Cisza powróciła. Ale tym razem nie była pustką. Była wyborem. I Jakub ruszył z powrotem. Ku mostkowi. Ku Leni. Ku czemuś, czego nie miał od dawna. Cieniowi, który pragnął światła. Statek był cichy. Nie ta cisza, która przychodzi po wystrzałach, pełna napięcia i grozy, lecz cisza głęboka, uzdrawiająca. Cisza po bitwie, gdy wszystko już zostało powiedziane, a każda decyzja została podjęta. Kiedy życie i śmierć przestały się ścierać, zostawiając po sobie tylko ślady i oddech. Jakub szedł przez pokład powoli. Każdy krok był ciężki, ale pewny. Ręce miał poranione, ubranie rozdarte, a na szyi suchą smugę krwi, która nie należała do niego.
Tylko oczy wciąż lśniły tym samym spokojem, który nie pasował do tego, co właśnie zrobił. Korytarz był pusty. Ciała piratów zabrano. Część statku została już ponownie zasilona, a powoli zaczynały działać systemy naprawcze. Roboty inżynieryjne śmigały przy ścianach, zgrzytając i sycząc jak mechaniczne duchy, próbujące zaleczyć rany. Jakub zatrzymał się na chwilę przy jednej z bocznych ścian, gdzie wisiała fotografia załogi. Zrobił krok w jej stronę i patrzył na twarze. Uśmiechnięte, beztroskie. On na niej nie był. Bo nigdy nie chciał być częścią załogi. A może nie wierzył, że zasługuje. Z głębi korytarza dobiegły kroki. Ciche, nierówne. Lena. Szła z wyraźnym trudem, jej noga była zabandażowana, a lewa ręka oparta o ścianę. Mimo to usta miała lekko uniesione, oczy żywe. Zatrzymała się, gdy ich spojrzenia się spotkały. Słyszałam, że nie zostawiłeś żadnego przy życiu, powiedziała cicho. Nie wszyscy musieli umierać, odpowiedział. Ale ci, którzy mieli wybór, wybrali broń. I ty wybrałeś nóż. Zawsze go wybieram. Nie zapomina ręki. Przez chwilę stali w milczeniu. Było coś w tym spojrzeniu, coś nowego, czego wcześniej nie było. Może wdzięczność. Może coś więcej. Lena zrobiła krok w jego stronę. Załoga pyta, kim jesteś naprawdę. Powiedz im, że już mnie nie ma. A ja? Zapytała. Mam udawać, że nigdy cię nie poznałam. Jakub podszedł do niej bliżej. Tak blisko, że czuł zapach jej skóry, ciepły i prawdziwy, przesycony stresem, bólem i czymś jeszcze. Czymś, co pamiętał z kuchni. Tymianek. Ty nie musisz udawać, odpowiedział. Ale ja muszę przestać uciekać. Lena spojrzała na niego długo, potem ujęła jego rękę. Zostań. Nie jako cień. Nie jako zabójca. Zostań jako człowiek. Myślisz, że potrafię. Myślę, że już to robisz. Jakub spojrzał na jej palce splecione z jego. Były ciepłe, mocne. Nie drżały. Za nimi przeszło kilku techników, wpatrując się w Jakuba z mieszaniną szacunku i niepokoju. Jeden z nich skinął mu głową. Jakub odwrócił się do Leni. Myślałem, że nie można wrócić do czegoś, czego nigdy się nie miało. A ja myślę, powiedziała cicho, że każdy zasługuje na drugą szansę. Wrócili razem do kuchni. To ona go tam zaprowadziła. Wszyscy patrzyli na niego z dystansem, ale nikt nie próbował go zatrzymać. Nikt nie zadawał pytań. Tego wieczoru Jakub znów gotował.
Cicho, dokładnie, spokojnie. Pokroił cebulę, jakby nigdy nic się nie stało. Podsmażył czosnek. Dodał tymianek. Lena siedziała przy blacie, obserwując go z lekkim uśmiechem. Co dziś podajesz? Zapytała. Zupa z ciszy. I zapomnienia. Smakuje jak... jak życie, które w końcu wraca. Za oknem kuchni przesuwały się gwiazdy. Powoli, majestatycznie. A wewnątrz, po raz pierwszy od bardzo dawna, kucharz był tylko kucharzem. I nikt nie potrzebował niczego więcej.